Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was przegadany, szybki, upiększający makijaż dzienny wykonany tanimi perełkami. Będzie tutaj nowość z drogerii i będą tutaj dwie perełki z Biedronki, które możecie dorwać jeszcze w bardzo, bardzo niskich cenach, a warto. Także jeżeli chcecie zobaczyć, co to za produkty, serdecznie zapraszam do dalszej części filmu. I tak jak wspominałam, zaprezentuję Wam dzisiaj nowości marki Bell, które pojawiły się w Biedronkach i ja testowałam te produkty już, robiłam dla Was test, którego wynik po 9 godzinach noszenia pokażę Wam tutaj, <laughs> natomiast złośliwość rzeczy martwych nadal mnie nie opuszcza. Nie wiem, co się dzieje ostatnio, ja jakoś dziwnie rezonuję z elektroniką ostatnio i nie nagrało mi się połowa filmu, więc dzisiaj po prostu opowiemy sobie już o moich odczuciach po kilkukrotnym noszeniu tych produktów, bo dzisiaj może z drugiej strony mam więcej do powiedzenia niż tylko po takim jednorazowym teście, który jest testem na żywo i pierwszym wrażeniem, więc może nawet lepiej, że tak wyszło, więc ustalmy sobie po prostu, że tak miało być. I zaczynamy od podkładu. Jest to Hawaii Skin Foundation 12 godzin trwałości Long Lasting, numer 01 Light Beige. Już Wam mówię, co ten podkład dokładnie ma robić. Długotrwały wegański podkład z SPF 6. To jest tak niski SPF, że tutaj raczej tą ochroną przeciwsłoneczną bym się nie kierowała. Hawaii Skin Foundation to kryjący podkład, dzięki któremu uzyskasz efekt drugiej skóry. Idealnie wyrównuje koloryt cery i kamufluje niedoskonałości, pozostawiając jedwabiste, matowe wykończenie makijażu. Nawilżająca formuła podkładu zawiera odbijające światło pigmenty, które sprawiają, że skóra wygląda świeżo i promiennie. Beztłuszczowa, wegańska formuła zapewnia 12-godzinną trwałość makijażu oraz chroni przed szkodliwym wpływem promieniowania UVA i UVB. Tak jak mówiłam, ten filtr jest na tyle mały, że tutaj tym bym się nie kierowała i tak sugeruję używać SPF-u w pielęgnacji. Podkład jest dostępny w dwóch uniwersalnych kolorach, posiada certyfikat PETA, sposób użycia: aplikuj podkład palcami, gąbeczką do makijażu lub pędzlem. Ja sobie najpierw zaaplikuję ten podkład za pomocą dłoni, później doklepię gąbeczką, bo tak lubię najbardziej. I pierwsze, co mogę Wam powiedzieć, on jest dość taki gęsty, kremowy, nie powiedziałabym tłusty, ale jest to raczej ten gęstszy, konkretniejszy, mocniej kryjący podkład.
I najlepsze krycie uzyskać można z niego, nakładając go palcami. Więc tutaj pod kątem aplikacji, jeżeli chcecie wyciągnąć z niego jak najwięcej, sugerowałabym najpierw właśnie rozkładać go dłońmi, a następnie ewentualnie doklepywać gąbką w miejscach, w których chcecie stopić go z resztą twarzy, żeby nie było żadnych takich miejsc, które po prostu nie są rozblendowane. Więc ja sobie zawsze tak robię, że nakładam palcami, a później doklepuję gąbeczką i wszystko rozcieram na bokach. Dobra, podkład mamy nałożony i pomimo tego, że mamy tutaj dość ciężką konsystencję, na twarzy po roztarciu tego gąbeczką podkład nie ma pełnego krycia. Krycie uznałabym jako średnie. Możecie zobaczyć, że tutaj zaczerwienienia z policzków mi przebijają, ale dzięki temu podkład wygląda bardzo, bardzo naturalnie. Jedyne, co zauważyłam już przy używaniu tego podkładu, to to, że dostaniecie go w Biedronce w bardzo korzystnej cenie, ale pojemność jest stosunkowo mała, bo mamy tutaj 20 gramów. Standardowa wielkość podkładów to 30 ml, więc mamy tutaj mniej produktu i trzeba go też stosunkowo dużo w jednej aplikacji, żeby uzyskać taki efekt, jaki teraz widzicie na mojej twarzy. Jeżeli chcecie podbijać to krycie, użyjecie go więcej. Więc ta cena już się troszeczkę tak jakby podwyższa, ale i tak uważam, że jest to świetny podkład, który dostaniecie w bardzo dobrej cenie w Biedronce i za chwilę pokażę Wam też, jak on się utrzymał na mojej skórze po 9 godzinach noszenia makijażu. Byłam zachwycona tym, jak on się prezentuje. Wytarł się jedynie na noskach z okularów, co było normalne, bo to jest takie standardowe, mechaniczne uszkodzenie, które występuje przy każdym podkładzie, nawet najdroższym, który sobie nałożycie. Więc tutaj pod kątem trwałości jest rewelacyjny. Nie czuję go na twarzy, wygląda bardzo naturalnie, nie zauważyłam, żeby mnie zapychał. I tutaj też na tym obrazku, gdzie ponad 9 godzin nosiłam ten makijaż, możecie zobaczyć nowy korektor marki Pierre Rene, który sobie teraz nałożę. To jest serum concealer, czyli korektor skierowany pod oczy, ale nie tylko, który ma pielęgnować i ma w sobie SPF 25. Tutaj ta ochrona już jest większa, ale nadal uważam, że jest to ochrona dodatkowa do pielęgnacji. I to jest korektor, który zaskoczył mnie pozytywnie zarówno nałożony solo w makijażu typu no make-up, jak i właśnie w makijażu pełnym na podkładzie, który mogliście zobaczyć po tych 9 godzinach. To jest korektor, który bardzo przypomina mi na twarzy ten mój ulubiony korektor Pierre Rene, czyli Contour Concealer. Natomiast on ma lepszy kolor, numer 01 jest idealny dla bladziochów. Jest troszeczkę bardziej pielęgnacyjny, Więc świetnie sprawdza się w szczególności pod oczami. Utrzymuje się świetnie, nawet nie przypudrowany za pomocą pudru, bo testowałam go zarówno z pudrem, jak i bez. Nie wchodzi w zmarszczki, jest świetny, naprawdę świetny. Nie ma pełnego krycia, krycie oceniłabym jako średnie, więc jest to raczej taki korektor, który sprawdzi Wam się na co dzień, ponieważ SPF w korektorach na poziomie 25 już może Wam się też na zdjęciach wyświecać, znaczy odbijać światło flesza, o tak. Więc nie użyłabym tego produktu na żadne większe wyjścia, gdzie wiecie, że może Wam być robione jakiekolwiek zdjęcie, ale na co dzień dla mnie rewelacja. Jest to korektor, który na pewno wyprze u mnie kontur concealer na co dzień, ponieważ tak samo dobrze się wtapia, tak samo dobrze wygląda na twarzy, ale ma dodatkowo ochronę przeciwsłoneczną i dodatkowo ma kolor, którego nie muszę rozjaśniać. O tak, a w palecie takiej ogólnej Pierre Rene niestety kolor jest dla mnie za ciemny, więc tak to się prezentuje. Ja sobie go nakładam standardowo w miejsca, w których zawsze nakładam korektor. W połączeniu z tym podkładem uzyskujemy naprawdę przyjemną mieszankę. Strefę tej okolice pod oczami utrwalam sobie moim sprawdzonym pudrem Eveline Variete. Tego też użyłam w makijażu, który przetrwał 9 godzin, więc teraz pokazuję Wam dokładnie, czego użyłam, że to tak dobrze wyglądało po tak długim czasie. I tak podsumowując, jeżeli lubicie średnie krycie w makijażu, nie chcecie wyglądać zbyt ciężko na co dzień, chcecie ujednolicić swój koloryt skóry, ale żeby nadal skóra wyglądała jak skóra, to zarówno podkład, jak i korektor polecam Wam wypróbować. Są godne przetestowania, no i ceny tylko tak jakby krzyczą na korzyść tych produktów, bo w tych cenach naprawdę Bell udowadnia, że się da. O tak, i to nie pierwszy raz, także uważam, że jest to kolejny hicior z Biedronki, który warto przetestować. Resztę twarzy utrwalam moim ulubieńcem, czyli mgłą pudrową marki Paese. Jest to puder, który delikatnie rozświetla, ale zostawia skórę taką świeżą, naturalnie wyglądającą. Wyciąga ze skóry blask.
który nie wygląda jak tłusty spocony, tylko wygląda po prostu naturalnie i bardzo, bardzo zdrowo. Więc teraz nakładam sobie go na boki twarzy. Oczywiście nie polecam Wam takich produktów, jeżeli macie niedoskonałości, bo one je podkreślą. Więc jeżeli borykacie się z niedoskonałościami, których nie chcecie podkreślać, to raczej poszłabym w mat na całej twarzy. Kolejnym bardzo pozytywnym zaskoczeniem przy pierwszym kontakcie ze skórą był puder brązujący z kolekcji Bell. Natomiast zauważyłam, że on na koniec dnia, po tych 9 godzinach wyglądał dość plamiście na moich policzkach i teraz Wam to pokażę. I też oglądałam test tych produktów u Ady Grodkowskiej. Ona miała podobne doświadczenia z tym bronzerem. U niej ten bronzer wyglądał jeszcze cieplej po tych godzinach. U mnie koloru nie zmienił, ale faktycznie miałam wrażenie, że wyglądają policzki w tych miejscach, gdzie był ten bronzer nałożony dość plamiście, nierównomiernie. Więc gdybam, że to nie wina podkładu, ale samego pudru, więc dzisiaj go nie nałożę. Ale za to jestem uzależniona ostatnio od efektu, jaki daje ten bardzo chłodny, ostry na pierwszy rzut oka róż marki Mexmo. Jest to Pink Cheek i to jest róż, którego ja się troszeczkę bałam, bo nie lubię takich chłodnych odcieni na mojej skórze, ale on, słuchajcie, wygląda tak dobrze. Teraz Wam go pokażę. On daje takiego życia na skórze, że ostatnio po prostu stał się moim ulubieńcem, dlatego sobie go tutaj aplikuję. Pasuje mi też dzisiaj do sukienki. I on wcale przy aplikacji nie jest tak intensywny, jak może to sugerować opakowanie. Więc jeżeli boicie się takiego produktu, to tutaj lekka ręka i nie ma problemu. Do tego uwielbiam mój pędzel Hakuro All in One 01. On mi robi praktycznie cały makijaż. Zawsze nakładam nim zarówno puder, jak i bronzer, rozświetlacz, róż. Naprawdę wszystko. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. I dzisiaj, tak jak mówię, nie nakładam tego bronzera z Bell, bo wydaje mi się, że ta plamistość była po prostu jego winą. Nakładam coś sprawdzonego, co mogę Wam polecić. No i jest to właśnie ten róż z Mexmo. Pomimo tego, że no może się wydawać straszny na pierwszy rzut oka, jest świetny. Rozświetlacza na szczyty kości policzkowych nie nakładam, bo ta mgła pudrowa dała mi już taki ładny, delikatny efekt, więc tak go zostawię. Przeciągnę sobie jeszcze tą mgłą delikatnie przez dekolt.
Żeby tutaj wszystko ładnie się błyszczało. Ale ta mgła pudrowa właśnie daje taki fajny, nienachalny efekt. Ona nie ma w sobie żadnej drobinki, daje po prostu taki zdrowy blask skóry i za to uwielbiam ten produkt, naprawdę uwielbiam. W brwiach nie mam nic nowego, więc po prostu przejedziemy sobie dalej. Na brwi nałożyłam kredkę z Benefitu numer 2,5. I teraz przejdę sobie do makijażu rzęs. Ostatnio bardzo lubię używać na co dzień tuszu Zalotka z Glam Shopu. To jest tusz, który daje delikatny efekt na rzęsach, ale ładnie je podkręca i fajnie podkreśla każdą jedną rzęskę przez to, że ma bardzo drobną i gęstą szczoteczkę. Może nie drobną, ale też pikulce na tej szczoteczce silikonowej są bardzo drobne, przez co podkreślają każdą jedną, nawet najkrótszą rzęsę. Moje rzęsy nie są spektakularne niestety, ale przy tym tuszu na co dzień bardzo ładnie wyglądają. To będzie taki mój typowy dzienny makijaż, kiedy chcę szybko, ale w miarę konkretnie wyglądać. <laughs> I tutaj, jeżeli chodzi o usta, żeby było tematycznie w chłodnej tonacji, Golden Rose Matte Lip Ink numer 01. I tutaj jeszcze w kolekcji Bell z Biedronki mamy Aloha Lip Gloss w takim ładnym, chłodnym, różowym odcieniu, który wydaje mi się będzie idealnym dopełnieniem tej pomadki, więc nałożę sobie go. O tak. Błyszczyk wygląda obłędnie w połączeniu z tą matową pomadką Golden Rose. Ja lubię łączyć matowe pomadki z błyszczykami, bo to się dobrze zjada i wygląda w ciągu dnia. Jest trwałe, ponieważ kontur, który mamy wyrysowany za pomocą matowej pomadki, się trzyma bardzo długie godziny, a później możemy reaplikować błyszczyk i zawsze te usta są ładniej wyrysowane niż za pomocą konturówki albo samego błyszczyka. Sam błyszczyk nigdy nie da Wam takiego ostrego efektu jak właśnie nałożony na matową pomadkę, więc to kombo Golden Rose plus Bell serdecznie Wam polecam, jeżeli ten efekt, który teraz widzicie, Wam się podoba. Także to tyle. Tak prezentuje się moja dzienna propozycja świetlistego, bardzo naturalnie wyglądającego makijażu upiększającego, który zrobicie dosłownie w 10 minut. Dodatkowo wykonanego głównie tanimi produktami, które już teraz znajdziecie w drogeriach i w Biedronce. Także podkład, korektor, błyszczyk.
Serdecznie polecam. Dajcie znać, czy testowaliście już te produkty, jak Wasze wrażenia, jestem bardzo ciekawa i mam nadzieję widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!